Nieruchomościami taką możliwość dopuszcza.
Następnie radni przystąpili do realizacji dalszej części porządku obrad, czyli przyjęcia uchwał. Na początek była to uchwała w sprawie przyjęcia sprawozdania z wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze 2010 roku. O tym, jak realizowany był przez 6 miesięcy plan finansowy gminy, radnych i zaproszonych na sesję gości poinformował burmistrz Tadeusz Pogoda.
Plan dochodów budżetowych na 2010 rok po wszystkich zmianach w pierwszym półroczu wynosi 103 179 593 zł. Natomiast wykonanie dochodów za pierwsze półrocze to kwota 50 857 662 zł i stanowi to 49,29% planowanych dochodów. W informacji, którą przedstawiłem, jest podana struktura dochodów i tradycyjnie najwyższe wpływy są z podatków i opłat lokalnych. Jeżeli Państwo spojrzycie na dane z poszczególnych źródeł, no można się zorientować, że wykonanie większości tych źródeł jest na prawidłowym poziomie, natomiast te, które nieco odbiegają od tej prawidłowości, postaram się omówić. Jeżeli chodzi o wpływy z podatków i opłat lokalnych, to jest niskie wykonanie z opłaty skarbowej i jest to 299 128 zł przy planie 800 tysięcy złotych. Stanowi to 37,39% planowanych dochodów. Wynika to głównie z tego, że brak opłat za zaświadczenia potwierdzające brak obowiązku uiszczenia podatku VAT z tytułu przywozu pojazdu z krajów Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o pozostałe dochody, to w tej grupie one są wykonane prawidłowo, natomiast niektóre są znacznie powyżej oczekiwań. No i tutaj mała taka grupa dochodów, jak na przykład opłaty za posiadanie psa, przez fakt chipowania radykalnie się zwiększyły. Z planowanych 15 tysięcy złotych wykonane zostało 20 730, czyli 138% planowanych dochodów. I również sytuacja podobna jest, jeżeli chodzi o opłaty za zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych, ale to głównie wynika z tego, że w pierwszym półroczu wpłynęły dwie z trzech rat, które są należne i które płacą ci, którzy wprowadzają napoje alkoholowe. Jeżeli chodzi o subwencję oświatową, to Wykonanie jest 10 milionów 484 448 zł i stanowi to 61,54% planowanych dochodów. No ale to głównie wynika z tego, jest to jak gdyby bardzo sztywny dochód, wyliczalny, ponieważ wynagrodzenia pracowników oświaty, wynagrodzenia nauczycieli płatne są z góry, więc w pierwszym półroczu wpływa 8 z 13 rat, stąd jest takie wykonanie ponad 61%. Udziały w podatkach dochodowych stanowiących dochód budżetu państwa, planowana kwota 19 milionów złotych, wpływy 7 milionów 931 524 zł i stanowi to 41,74% planowanych dochodów. I jeżeli chodzi o udziały w podatkach dochodowym od osób fizycznych, to plan jest ustalony na kwotę 18 milionów złotych, a wykonanie na koniec czerwca 7 milionów 235 840 złotych, co daje 40,2% planowanych dochodów. I tutaj jest zagrożenie i oceniamy, że kwota 800 tysięcy złotych z planowanych dochodów może w 2010 roku nie wpłynąć, ponieważ obserwujemy wykonanie w poszczególnych miesiącach, sześciu pierwszych miesiącach tego roku, że ono jest zawsze niższe od dochodów w miesiącach roku 2009. I wynika to głównie z tego, że zostały podniesione progi podatkowe. No i jeżeli tutaj będzie taka konieczność i zobaczymy jeszcze również, jakie będzie zaangażowanie po stronie wydatków, prawdopodobnie w drugim, w czwartym kwartale będzie należało dokonać korekty planowanych dochodów z tego tytułu. Jeżeli chodzi o udział w podatku dochodowym od osób prawnych, plan po tych latach kryzysowych tutaj założyliśmy bardzo ostrożny, bo tylko 1 milion złotych. Wykonanie jest, no, można powiedzieć, że przy tym planie optymistyczne, bo 69,6%, czyli 695 tysięcy złotych, 695 684 złote. No ale jeżeli tutaj nawet będzie wykonanie powyżej 100%, to prawdopodobnie nie zrekompensuje nam tych ubytków w udziale w podatku dochodowym od osób fizycznych.
Trudno dziś sobie wyobrazić otoczenie bez drzew, jednak są takie, które obumierają, wówczas trzeba je wyciąć, nawet jeśli wcześniej otrzymały status pomnika przyrody. Właśnie uchwałę w takiej sprawie na sierpniowej sesji przyjęli radni, którzy przychylili się do wniosku właścicielki starego drzewa.
Podczas 44. sesji rajcy powierzyli burmistrzowi Świecia uprawnienia dotyczące określania sposobu ustalania cen i opłat za unieszkodliwianie odpadów w międzygminnym kompleksie unieszkodliwiania odpadów w Sulnówku. Ważna informacja dla rodziców uczniów z terenu gminy Świecie starających się o pomoc materialną. Odtąd wszystkie wnioski rozpatrywane będą przez Ośrodek Pomocy Społecznej. Radni przyjęli uchwałę w sprawie regulaminu przyznawania pomocy na ostatniej sesji.
Od 2005 roku było do dnia dzisiejszego realizowane przez Ośrodek Oświaty i Wychowania na podstawie tej samej ustawy i uchwały Rady Miejskiej, która też ustalała regulamin udzielania pomocy materialnej dla uczniów w gminie Świecie. Uchwała ta była przyjęta 31 marca 2005 roku przez Radę Miejską w Świeciu. W tym roku w ustawie o systemie oświaty zmieniły się zapisy w artykule 90m, które w zasadzie umożliwiły upoważnienie kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej do prowadzenia postępowania w sprawach dotyczących właśnie tych świadczeń socjalnych dla uczniów. Poprzednie przepisy nawet wręcz jakby blokowały i uniemożliwiały realizację tego zadania przez Ośrodek Pomocy, <clears throat> ale lata, zdaje się, doświadczeń tutaj poskutkowały tym, bo rzeczywiście jest to pomoc adresowana dla uczniów, których w rodzinach dochód nie przekracza kryterium socjalnego, o którym mówi ustawa o pomocy społecznej. W związku z tym, tak sądzę, nastąpiły zmiany w ustawie. Skutkuje to tym, że jakby zadanie to przechodzi w tym momencie na Ośrodek Pomocy Społecznej. Zmiany w tym regulaminie, w tej uchwale dotyczą tylko i wyłącznie zapisów, które upoważniają zamiast kierownika Ośrodka Oświaty i Wychowania do podejmowania decyzji i prowadzenia postępowania, przenoszone są w tej chwili te upoważnienia na kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej. Pozostałe zasady i sposób ustalania wysokości stypendium szkolnego, formy udzielania i tryb i sposób udzielania tego stypendium pozostają w zasadzie takie same.
Rajcy przyjęli również uchwałę w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla jednostki bilansowej położonej we wsi Kozłowo. Przyjęta uchwała skutkuje tym, że odtąd na tym terenie będą mogły powstawać zakłady wraz z budynkami mieszkalnymi.
Plan zagospodarowania przestrzennego, który obejmował ten obszar, to Rada Miejska uchwaliła już w 1996 roku, przy czym w tym planie był zakaz zabudowy mieszkaniowej, natomiast przedsiębiorcy, którzy tam wybudowali warsztaty rzemieślnicze, bo to są małe działki gdzieś o powierzchni około 2, góra 3 tysięcy metrów kwadratowych, Mieli problemy z zabezpieczeniem tych zakładów, często dochodziło do kradzieży, włamań i tutaj wielokrotnie występowali do Urzędu Miejskiego, do Rady Miejskiej o to, żeby ten plan zmienić. I w 2008 roku była uchwała Rady Miejskiej o przystąpieniu do zmiany tego planu i efektem tego jest ten projekt uchwały, który w tej chwili Rada otrzymała do uchwalenia. Czyli dodatkowo oprócz tego, że na tym terenie będzie można prowadzić działalność gospodarczą w postaci i budować obiekty produkcyjne, składy, magazyny, realizować zabudowę mieszkaniową, w tym handel, dopuszczamy zabudowę mieszkaniową jednorodzinną. Po prostu właściciel takiej firmy małej będzie mógł mieszkać na tym terenie i sam dopilnuje tej firmy. Zrobiliśmy specjalne takie opracowanie, to jest prognoza oddziaływania na środowisko, analiza oddziaływania na środowisko istniejących i planowanych obiektów objętych zmianą miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. No i z tej analizy wynika, że nie ma przeszkód, żeby taka zabudowa mieszkaniowa, ale tylko dla właściciela oczywiście tego zakładu, mogła na tym terenie powstać. To są małe zakłady i ich uciążliwość jest niewielka. Oczywiście na tym terenie nie mogą powstawać obiekty, które by były bardzo uciążliwe dla środowiska. Mogą tylko powstawać te obiekty nieznacząco wpływające na środowisko.
Sierpniowa sesja zakończyła się zaproszeniem skierowanym przez przewodniczącego Rady Miejskiej w Świeciu Jerzego Wójcika do mieszkańców gminy na dożynki gminne, które odbędą się 5 września w Świeckim Amfiteatrze.